Yo, siemanko, z tej strony Janos. Dzisiaj lecimy sobie znów. Speedrunujemy tą gierkę. Nagrywam to w jeden dzień. To wszystkie odcinki to są to. Staram się to w jeden dzień, ale żeby nie były za długie. Poniżej dziesięciu minut, jak się udaje. No i tu mamy, teraz to w sumie wchodzę pierwszy raz. Jak uważać, jak chodzić. Dobra, co my tu mamy? Jakiś parkour z tego, co widzę. To sobie go zrobimy. Legend, na Frosty Peaks. To zobaczymy, czy go możemy w sumie mieć. Pójdziemy na tą mapę. Dobra, jestem już tutaj i tu mamy dwie krainy. To jest chyba... Tu nie możemy nawet iść. Więc co my tu mamy? Może nie stać nas. To w sumie wiadomo. My nie mamy pieniędzy. Więc chodźmy, zobaczymy, co tam jest po lewo, bo gdzie indziej nie możemy już iść niestety. A, tu są następne rzeczy. No dobra, przejdźmy sobie tutaj. Na początek sprawdźmy, co my tutaj mamy. Po tej drabinie chyba tu jest skrzyneczka, tak mi się zdaje. Chociaż no nie wiem. No. Mogę tu wskoczyć. No czemu to mnie bije? A. Y, nie wiem, co się stało. No ale dobra. Czy tam mogę tam skoczyć? Nie mogę nic zrobić. No to muszę stąd wyjść. Zostałem półtorej miliona. Lubi farmi. Tak, dobra. To stąd musimy sobie spadać, bo nic tutaj nie zrobimy. Skocz. No. Musimy iść. Nie, no spadłem, zarąbiście. Widzimy się, jak podejdę tam na lewo. Albo w sumie, jak już tutaj nas zrespiło, nie wiem, jak to działa. To chodźmy tutaj w lewo. Co my tutaj mamy? Jakieś dwa golden cherry i lifestyle run. Dobra, czyli teraz to się dopiero nam otworzyło. I już legalnie możemy tam wchodzić. No coś tu jest? Czy... Aha, tu był tylko ten przycisk na otwarcie. No dobra. No i teraz powinniśmy być w tym zamku już. Zobaczymy, co będziemy farmić. I gdzie możemy w ogóle te Pokemony pozdobywać.
Ej.
Dobra, chodźmy tutaj jak zdążę, bo te mnie gonią. Nie mogę tego otworzyć, nie wiem czemu. Co ja mam tu zrobić? Śpi, potrzebuję... Dobra, nie wiem właśnie, o co chodzi. W ogóle zróbmy tamtą misję już. Chodźmy kupić tego autofisha. No i te jajka potwieramy, bo ich mam trochę. No i myślę, że będę robił misję już po kolei. Nie wiem, o co chodzi na razie tutaj. Kupiłem ten teleport. No właśnie, tu można iść na prawo i na lewo. No ale dobra. Tu są jakieś pety. Ale przejdźmy sobie na tą krainę. Właśnie tą. I zróbmy tą misję. Może temu to nie działa. Kupiliśmy tego autofisha i może teraz już wszystko. No nie, no dalej nam każe łowić ryby. No dobra, no to idziemy na tamtą mapę. No i po prostu sobie otwieramy jajeczka. Czyli chodźmy tutaj.
No i dobra, mam nadzieję, że tu nam to zadziała. Dajemy, używamy, mamy takie procenty. No dobra, myślę, że sobie to otwieramy. Może poleci nam coś dobrego, dam autohacza. I mamy pierwszy pet, jakiś epic. No dobra, no i widzimy się, jak otworzę i tak za sto. Dobra, nie wiem, coś tu klikłem właśnie takie E, więc wszystko jest po angielsku, więc ja to skipnę po prostu i zobaczę, o co chodzi. Aha. Dobra, no to ja muszę to ogarnąć zaraz. I myślę, że teraz będę jeszcze farmił. Tutaj już tak zmienię język na polski, bo się nie chcę tego tłumaczyć, bo to za długo zajęło. Zatka brzmiała mniej więcej tak. Zamknięty na zawsze klątw, klątwa, by być ukryty klucz powinien się uwolnić. Ślady odkryte na całej ziemi, pierwszy czeka na ciebie pod krzyżem piasku. To był, jeśli uda ci się rozwikłać te, jego, tego, jego tajemnicę, wpadnij i oświetl mnie. Nie tak jakby trwać. Jeszcze raz. Mamy czarcie, brzmiała mniej więcej tak. Zamknięty na zawsze klątwa. Zawsze klątwa by być. Ukryty klucz powinien cię uwolnić. Ślady ukryte na całej ziemi. Pierwszy czeka pod krzyżem w piasku. No dobra, tego już skipniemy. Halo? Ja to skipnę? Dobra. Ja to rozwinę i myślę, że zobaczymy się za chwilę. Dobra, ten klucz jest gdzieś tutaj, tak mi się wydaje. Ale jeszcze zanim, bo tam coś zauważyłem, możemy tam w sumie sobie przejść i zobaczyć, co my tam dostaniemy. Czy w ogóle coś tam coś jest, czy nie? No, widzę jakiś parkour. Jakby, tak. Dobra, nie czaję tego, ale jest to skrzyneczka. A to zawsze dostaniemy z niej jakieś rzeczy. Nie wiem co to. No ale dobra. Gdzie to może być? Tutaj pod jakąś palmą pewnie to będzie. Ale to tu jest jakiś X. Może to tutaj. Ale to zmienię z powrotem w sumie na polski, bo wcześniej był sobie na angielski. W jesiennym lesie, w którym piec pali się jasno na stosie dzienników, po prostu poza zwykłym widokiem. Dobra, czyli teraz musimy szukać gdzie indziej. No dobra, no to zastanówmy się, gdzie to może być. Może załóżmy deskę i sprawdźmy, gdzie to można się tepnąć. Dobra, tu. Ja bym... Nie, no nie tu, nie tu. Chodźmy tu. No tu jest jakieś ciepłe rzeczy są. No właśnie, tu są te. Tu coś jest. Mamy następną wskazówkę. Na początku podróży stoją wysoko, znajdziesz mnie nad wodospadem? Gdzie są wodospady? To nie było chyba gdzieś na spawnie? Czy coś takiego? Zaraz to sprawdzimy. Ja tutaj jest ta deska.
Chodźmy gdzieś tu, bo tu, tu jest właśnie taki wodospad, czy coś to. Tu gdzieś to może jest? A nie, to są już po bokach jakieś. Ale... Może gdzieś tu coś jest. Jest tu coś. To to? Jest, no. Tam, gdzie powietrze jest rześkie, a ziemia jest spokojna, wskazówka leżała na dachu w kolorze zielonym. A do tego to już nie wiem. Więc... Gdzie to możemy iść? Hmm. Może na... Tu były te... Nie wiem, czy tu? Tu były te świąteczne domki. Może jakiś tu jest na dachu. Yy, gdzie to są domki? Tu jest dom. Mamy nie? Co to jest? A, tu nic nie zrobiliśmy. Yy, domek jest... Tu jest, tam jest jeszcze. Jest tam coś? A na dachu! Tu, tu jest dach jakiś zielony, czy... O, jest tu coś, dobra. Na bezludnej wyspie znajduje się piramida, przejdź przez nią, aby dowiedzieć się, gdzie ukrywa się wskazówka, czyli piramidy. Gdzie one są? Yy, one były na... Czemu nie mogę iść? Dobra. Piramidy były na tej mapie dalej. To są, tu były piramidy z tymi skorpionami. I piramida jest tam właśnie. No, czym jest bezludna wyspa teraz? Aha, to jest kilka piramid. No dobra. Jest coś tu? Czy nie? Może na tej nas... A tu! To jest bezludna wyspa. Dobra, to, to to musi być gdzieś. Mamy. W krainie purpurowej wody i drzew grzybów na końcu jaskini, gdzie kryształ spotyka się z niebem. Co? Nie czaję. Dobra. Tu są jakieś te kryształowe grzybki, nie wiem, może gdzieś tu. Jaskinia. Może tu jakaś jaskinia będzie? Nie wiem. Może przez te da się przechodzić jakoś? O, coś tu jest. Kurde. Aha, zginąłem. Czyli muszę... Czyli może to tutaj. A wcześniej tego parkura nie widziałem. Tam jest skrzyneczka, to sobie ją sobie odbierzemy od razu. Dobra. I coś... Tu są jeszcze takie rzeczy, to ja to nie wiedziałem. Dobra, widzicie? Dostałem tak siedemdziesiąt i kilka tych zarąbi się. I tu mamy wskazówkę następną. Na łąkach przez kapibara krew w skate park znajdziesz swoją następną wskazówkę. Dobra, chodźmy tu. Dobra. Aha, bo tu nie mogę zginąć. Dobra, jestem już. Gdzie jest ten teleport, bo nie wiem. Hmm. Gdzie ten teleport jest? Co jest, kurde, tu mamy teleport. To trzeba iść gdzieś niżej. Myślę, że to tutaj?
Tu jest ten park chyba i tu gdzieś powinien być coś ze skateparkiem, bo tu mówię, że w parku jakimś. Skatepark jest jakiś? O, jest to? Chyba tu, dobra, mamy tu coś. Tam, gdzie ziemia jest gorąca, zamek stoi wysoko. Wspinaj się na iglicy i znajdziesz klucz raz na zawsze. To nie jest chyba, to jest na tym zamku nawet, tak mi się zdaje. W tym ostatnim, tak zobaczymy. To jest ostatni. I tam, gdzie byliśmy na początku, w tamtym odcinku, czy nie no, w tym odcinku byliśmy tam gdzie. Mi się zdaje, że to jest tutaj. Nie no, spadłem. Dobra, lecę jeszcze raz tam. Może deską będzie szybciej. Dobra, jest. No ale tu nie było żadnego klucza, to nie wiem. Chyba że coś się zbugowało. No, teraz jest klucz. Yy, wróć do, aby złamać klątwę. Dobra, lecimy tam już. Odblokujemy sobie tą krainę. Uwaga na te pajączki i co my tutaj będziemy mieć za tą krainą. Głupcze, naprawdę mi uwierzyłeś? A żartuję, pod wszystkie lata uwięziony tutaj musiałem skorzystać z okazji. Dzięki twojej pomocy jestem wolny. Jednakże po przemyśleniu, czy naprawdę chcę odejść z biegiem lat, to miejsce i ja staliśmy się nierozłączni. Może zostanę trochę dłużej w końcu, gdzie indziej mógłbym znaleźć takie przytulne drzwi. Dzięki za pomoc, podróżniku. Mam nadzieję, że znajdziesz to, czego szukałeś za tymi drzwiami. No nie wiem, czy to znajdę. Dwa biliony. Z jedno jajko. Za... Co jest tutaj? Jakieś pety tu są przepocone. W sumie... Not a secret. Good deals. Tu się coś otwiera. No dobra, otwórzmy to. Drabina jakaś. Z tego co widzę. W parku. O kurde. Dobra, pójdziemy do tego parku raz, zobaczymy, co tam jest. Dobra, lecimy tam. Dobra, jestem tu i coś tutaj jest. Czarny rynek, o nie. Runa pięć procent szans na zwiększenie liczby rzutów ze rzutów ze świątyń. Oj, plus jeden pet musi mieć pusty slot czar. No to są jakieś dobre rzeczy. No dobra, w dzisiejszym odcinku to było tyle. W następnym myślę, że ja, ja już polepszam sobie te rzeczy. No i się zobaczymy tam, jak widzicie, są wszystkie moje mapy, więc cześć!